Cześć, nazywam się Sergiusz Starski. Jestem profesjonalnym wizażystą i witam Was bardzo serdecznie na swoim kanale, gdzie każdy z Was na pewno znajdzie coś dla siebie. W dzisiejszym filmiku chciałbym porozmawiać z Wami o pędzlach do makijażu. Jest to element tak istotny, ale przed tym jak zacznę, przypominam Wam, że możecie zasubskrybować mój kanał na YouTubie, moje konto na Instagramie, konto na TikToku, stronę na Facebooku i dopiero wtedy możemy zacząć. Pokażę Wam dzisiaj swoje ulubione pędzle. Naprawdę tak długo czekałem na nie i szukałem, i szukałem, i korzystałem z innych pędzli, z AliExpressu, z drogich sklepów, z tych tańszych, z drogerii i znalazłem swoje ulubione, ukochane, uniwersalne, łatwe do czyszczenia, wszystkie możliwe kształty, które pomagają mi stworzyć makijaż o każdej trudności. Wiem, że nie każdy z Was zajmuje się make-upem profesjonalnie, dlatego przygotowałem dla Was również zestaw najbardziej potrzebnych pędzli, które powinny się znaleźć w Waszej kosmetyczce na wyjazdach, ale również do wykonywania makijażu na co dzień. Początek mojej przygody z make-upem zaczął się od kupienia pierwszego zestawu pędzli. Tutaj zostawiam link, a to były pędzle kupione na AliExpressie. Cena była rewelacyjna, zestaw też był fenomenalny, sprawdzały się bardzo długo. Niestety już po 5 latach musiałem je wymienić, ale niektóre z nich nadal leżą w moim kuferku, używam je cały czas. I to były pędzle firmy Bailey. Tak szukam teraz, które mi jeszcze zostały, bo no mówię, część już wyrzuciłem, bo używałem je na co dzień w pracy z klientkami, więc wyobraźcie sobie 5 lat myć pędzle, suszyć je, używać, znowu myć, suszyć, używać non-stop, więc pędzle po prostu się zużyły, wypadały z nich włosie i dopiero po latach tak mogę stwierdzić, że to są pędzle dobre dopiero na początek waszej przygody z make-upem. To są pędzle, których nie szkoda, to jest jak z pierwszym autem do zajechania. A później można zainwestować już w lepsze i o tych lepszych dzisiaj też porozmawiamy. Pokażę Wam trzy, które mi zostały. To był do korektora, taki płaski pędzel do blendowania i również miałem taki bardzo płaski do konturowania twarzy. Nie ukrywam, z tego korzystałem najrzadziej, ponieważ no, opanowałem taką technikę konturowania twarzy, przy której używam bardziej puchatego pędzla. Natomiast ten jest praktycznie w stanie idealnym, jak widzicie. Bardzo fajne, estetyczne, piękne pędzle. Pędzel składa się z trzech elementów. Jest to uchwyt, część, w której jest schowane miejsce sklejenia włosia i uchwytu, no i samo włosie. Jak widzicie, to jest pędzel spłaszczony. A najczęściej ta część jest metalowa lub plastikowa. Uchwyt również bywa drewniany lub plastikowy w różnych kolorach, różnych kształtach, ale tak wygląda zwykły pędzel do makijażu. Uchwyt najczęściej wygląda zawsze tak samo, natomiast włosie bywa krótkie, długie, skośne, bardziej zbite, gęste, rzadsze, cienkie, grube. No matko, jest tego tak dużo, że da się tym pogubić, natomiast jestem po to, żeby Wam w tym wszystkim pomóc.
Omówiliśmy ogólnie kształt pędzli, teraz porozmawiajmy o ich jakości, o jakości włosia, czyli części najważniejszej. Włosie naturalne, włosie syntetyczne, które wybrać. Pochodząc z Mołdawii, zaczynałem przygodę z make-upem właśnie tam. Później miałem szkolenie w Rosji. Powiem Wam, że większość wizażystów te parę lat temu używała właśnie pędzli naturalnych. Teraz od kilku lat wiemy, że to jest mniej eko, są coraz lepsze pędzle syntetyczne, które również są tańsze, więc nawet dla osób początkujących, jak również dla profesjonalistów, włosie syntetyczne jest optymalną opcją. Jakich pędzli najczęściej używali ci wizażyści na wschodzie, to były pędzle na przykład z wiewiórki, kozy, sobola, to był kucyk. Mam akurat taki przykład, to jest pędzel z wiewiórki, teraz służy po prostu jak ozdoba mojej pięknej, dużej kolekcji pędzli. Kiedyś go używałem bardzo często, nie ukrywam, że jest on bardzo miękki. Łatwo jest nim zbudować piękny kształt przydymionej kreski na przykład, albo wyblendować ładnie cień ku górze, albo ku skroni. Pracuje się nim bardzo fajnie, natomiast ciężko jest go umyć. Bardzo szybko się zniekształca podczas suszenia, suszę na kaloryferze zazwyczaj, więc Wam opowiem w kolejnym filmiku, jak pielęgnować pędzle do makijażu, żeby służyły nam jak najdłużej. Więc było kilka minusów, no poza tym też słyszałem opinię, że teraz musimy być bardziej eko, musimy używać włosia syntetycznego, więc przestawiłem się, kupiłem sobie świetne pędzle i powiem Wam, że naprawdę sprawdzają się rewelacyjnie, zastępują całkowicie włosie z pędzla naturalnego, dlatego pytanie pozostaje takie, po co kupować teraz te droższe pędzle naturalne, skoro mamy świetne odpowiedniki syntetyczne. No i nareszcie doszliśmy do włosia syntetycznego. Zdarza się czasem taka totalna tandeta, to są najtańsze pędzle i tu nie chodzi o to, skąd je wzięliśmy, czy to jest AliExpress, czy drogeria, ale najtańsze, najgorsze pędzle, gdzie to włosie jest bardzo grube, nie mylić z gęstym. Nie jest wcale gęste, to jest akurat duofibra, ale jest bardzo grube, więc cokolwiek byśmy nie rozprowadzali po naszej twarzy, nigdy nie zrobimy perfekcyjnych przejść, a będzie produkt rozprowadzony nierównomiernie. Takich pędzli trzeba się pozbywać i bardzo unikać podczas robienia zakupów kosmetycznych. A tutaj mamy świetny przykład takich pędzli duofibra. Zobaczcie, jaka jest różnica, jeżeli chodzi o gęstość włosia. To jest ten pierwszy, tak? Widzimy, jak jest ścięty. I to jest drugi. Pierwszy, drugi.
Mniejszy, a gęstszy, lepszy, sprawdzony. Perfekto. Tak naprawdę producenci pędzli do makijażu zrobili ogromny postęp i dlatego teraz możemy śmiało kupować lepsze pędzle do makijażu z włosia syntetycznego, nawet jak są ciut droższe. Przede wszystkim musimy dotknąć takiego pędzla, będąc w sklepie, żeby zobaczyć, czy odpowiada nam taki pędzel. To jest jak z długopisem. Osoby, które dużo piszą, potrzebują mieć naprawdę dobry długopis, który będzie im się sprawdzał, a pędzel do makijażu jest naszym najważniejszym narzędziem do tworzenia tych arcydzieł. Pierwszym pędzlem, moim zdaniem najbardziej potrzebnym, jest pędzel do pudru. Do pudru, ponieważ każdy makijaż kończy się pudrowaniem. Pudrowanie występuje podczas poprawek na planie filmowym, w telewizji, podczas robienia charakteryzacji, nawet na co dzień, żeby twarz wyglądała lepiej, wystarczy ją już przypudrować. Jakim pudrem? O tym porozmawiamy później. Natomiast pędzel do pudru musi być bardzo dobry. Jeżeli jest to włosie syntetyczne, a do tego dążymy, to starajmy się znaleźć taki pędzel, którego początek, czyli ta dolna część będzie bardziej zbita, bardziej gęsta, natomiast końcówki będą bardzo łatwo rozprowadzały puder, zdejmowały resztę pudru z twarzy, więc naprawdę poszukajcie tego wymarzonego pędzla do pudru, ale mniej więcej taki kształt jest tym uniwersalnym. Jeżeli jest to puder do bakingu, jeżeli jest to puder prasowany, przy pomocy takiego pędzla łatwo nam się będzie pracowało z każdym pudrem. To raz! Dobra, ale żebyśmy wszyscy w tym się nie pogubili, to może idźmy po kolei. Zaczniemy od pędzli do nakładania podkładu. Rzecz również bardzo istotna. Puder i podkład to jest jak brat i siostra, muszą zawsze być razem. Puder, podkład, raczej dwóch braci. <laughs> Dwóch braci. Dobra, i teraz pędzel, który chcę Wam pokazać, to jest pędzel do nakładania kremów, baz, podkładów, ale podkładów rzadszych, nie tych gęstych, bo ciężko nim będzie go rozprowadzić. Ale gęsty podkład jak najbardziej od centralnej części twarzy nakładamy, można nim od razu wklepać nasz podkład fajny, wspaniały. Ja osobiście nie używam go do nakładania podkładu, aczkolwiek jest do niego przeznaczony. Natomiast bazę, krem się nakłada takim pędzlem fenomenalnie, rzecz opcjonalna, ale polecam, żeby na początku również było w waszym kuferku. Na pewno nie możemy zapomnieć o skośnym pędzelku, który od lat jest na topie, jeżeli chodzi o kształt tego pędzla do nakładania wszystkich produktów na kości policzkowe, skronie, podbródek. Głównie mówimy teraz o konturowaniu twarzy produktami sypkimi, czyli pudrowymi. Taki kształt pędzla maksymalnie ułatwia nam pracę z tymi strefami, jednocześnie blendując cień, jak również wklepanie go w najbardziej intensywną strefę pigmentu. Raz, dwa, 3, 4, 5. Mamy już 3 pędzle, idziemy dalej. I teraz będąc w sklepie, szukając dla siebie najlepszego pędzla do podkładu, zadajcie sobie pytanie, jakich podkładów używacie najczęściej. Jeżeli to są podkłady rzadkie, to bym polecał kupić w tym przypadku bardzo mięciutki pędzel kabuki albo pędzel Duofibra. Natomiast Duofibra to była ta, o. Albo możemy nakładać pędzel gąbką, ale nie palcami. Który środek i które narzędzie jest najlepsze do aplikowania podkładu, jest bardzo dobrze omówione w tym właśnie filmiku, także zachęcam Was również do oglądania. Ja wybrałem taki pędzel, ponieważ używam gęstszych podkładów i zdecydowanie łatwiej się nim pracuje niż na przykład takim płaskim pędzelkiem. I na tym bym skończył z pędzlami do malowania twarzy. Potrzebujemy głównie 3 pędzli. Podkład, konturowanie, puder. Pamiętajcie, że pędzle są ogólnie uniwersalne, chodzi tylko i wyłącznie o Waszą wyobraźnię. Na przykład mając pędzel do podkładu taki płaski lub taki gęsty okrągły, możemy nałożyć nim również bazę, krem do twarzy, podkład, zrobić konturowanie na mokro, więc szczerze mówiąc nie potrzebujecie więcej na początku. Przechodzimy do pędzli do oczu i najważniejszym tutaj na pewno będzie pędzelek do blendowania cieni na powiece górnej. Już on robi spektakularną różnicę między okiem niepomalowanym a tym podkreślonym przy pomocy cienia. Dla powieki dolnej będzie zdecydowanie za duży, natomiast żeby zbudować ładny kształt załamania powieki, wyblendować cień ku skroni, nałożyć na przykład pigment, znam takich wizażystów, którzy nakładają pigment pędzlami puchatymi, sprawdzi się fenomenalnie. Później mamy pędzel nieco mniejszy i właśnie on służy do malowania powieki dolnej, do malowania, do cieniowania. Jest to pędzel uniwersalny. Na wschodzie nazywamy taki kształt beczuszką. Taka beczuszka służy do tego, żeby fajnie rozprowadzić cień po dolnej powiece. Również się sprawdzi w pracach takich bardziej detalicznych, na przykład podkreślenie łuku brwiowego lub rozjaśnienie wewnętrznego kącika oka. Super sprawa. Trzecim jest taki płaski, skośny pędzelek, przy pomocy którego zrobimy idealną kreskę, podkreślimy brew, podkreślimy linię rzęs. Również detaliczna praca we wewnętrznym kąciku będzie maksymalnie łatwa przy pomocy takiego pędzla. Czyli dochodzimy do wniosku, że osoba, która chce na co dzień wyglądać dobrze i zrobić sobie makijaż od początku do końca, potrzebuje 6 pędzli, 3 do twarzy i 3 do oczu. Jeżeli chodzi o usta i o rzęsy, zalecałbym kupić sobie szminkę lub pomadkę z aplikatorem, który będzie tylko dla nas w ramach higieny.
Z nikim się tym nie dzielimy. Nakładamy szminkę przy pomocy aplikatora. Jeżeli chodzi o rzęsy, to również wszystkie tusze posiadają również aplikator, który jest tylko nasz. Z nikim się nie dzielić. Kwestia higieny, sprawa indywidualna. Ale teraz możemy nieco wzbogacić nasz zestaw o kolejne pędzle i teraz kieruję te informacje dla osób, które zaczynają swoją przygodę z makijażem. Kolejnym pędzlem będzie pędzelek płaski do nakładania szminki na usta. W ramach higieny nakładamy najpierw szminkę na paletkę lub na rękę i dopiero stamtąd przenosimy produkt na usta. Nigdy nie wsadzamy tego pędzla na przykład w pomadkę, gdzie powinien się znaleźć aplikator, ponieważ najpierw przeniesiemy produkt na usta klientki, potem tym samym pędzlem nakładamy kolejną warstwę, a te bakterie się przenoszą. Po co to komu? Higiena, czystość, precyzja. Pędzelek do szminki. Mamy krem, podkład i przechodzimy do kolejnego etapu, jakże istotnego, jakim jest konturowanie twarzy, które zaczynam zazwyczaj od rozprowadzania korektora po wszystkich strefach wystających, żeby buzia wyglądała świeżo, promieniście, fajnie. Zazwyczaj to jest centralna część czoła, nos, podbródek, kości policzkowe, trochę na skronie, pod łukiem brwiowym, pod oczami, praktycznie wszędzie, gdzie był podkład, teraz nałożymy korektor. Nie, żartuję oczywiście. I do nakładania korektora będzie potrzebny nam taki płaski pędzelek właśnie do korektora. Zobaczcie, jak jest włosie. Nie jest za gęsty, nie jest za rzadki, właśnie idealny, żeby nałożyć każdy korektor. Ten rzadki, ten gęsty, bez różnicy. On poradzi sobie z każdym produktem. Mały, precyzyjny pędzelek do pracy detalicznej, który się idealnie nadaje do tego, żeby zagęścić linię rzęs na górze, na dole, pracę we wewnętrznym kąciku, jakieś bardzo drobne prace na przykład przy żyłkach, które nam często występują na twarzy. Taki pędzel również powinien się znaleźć w waszym kuferku. Uwierzcie mi, jest on mega potrzebny. Nawet czasem, żeby zagęścić linię rzęs, nakładam nim cienką warstwę czarnego cienia i oko już wizualnie się fajnie otwiera. Płaski pędzel do blendowania cienia i zaznaczenia przede wszystkim załamania powieki. Pierwszy, który Wam pokazywałem, był do blendowania, ale on nie był taki płaski jak ten drugi. A nim fajnie jest wyblendować cień w każdym kierunku, którym tylko chcemy. Natomiast ten służy dokładnie do tego, żeby precyzyjnie zaznaczyć lub zmienić wizualnie załamanie powieki. Sprawdzi się fenomenalnie przy pracy z każdym cieniem, tym bardziej napigmentowanym, mniej napigmentowanym, bo te pędzle nie wchłaniają za dużo cienia, dlatego on też się nie osypuje, a pigment pozostaje. Więc serdecznie Wam polecam.
O pędzlach do makijażu mógłbym mówić w nieskończoność i w jednym filmiku nie da się zmieścić całej informacji i wiedzy, którą bym chciał Wam przekazać. Dlatego umówmy się, że podzielimy ten temat na 2-3 mniejsze segmenty. Dzisiaj pokazałem Wam w ogóle różnicę między włosiem syntetycznym a naturalnym, jak powinien wyglądać najmniejszy zestaw pędzli dla osoby początkującej, a w kolejnych pokażę Wam, jak dbać o pędzle, jak je pielęgnować, jak myć, dezynfekować, suszyć poprawnie, żeby służyły nam jak najdłużej. Porozmawiamy o pędzlach tańszych i droższych, czy w ogóle się opłaca kupować drogie pędzle, czy może wystarczy z AliExpressu zamówić sobie 50 pędzli, które będą służyły nam do końca życia. I pokażę Wam również uniwersalne podejście do pędzli, że na przykład jak mamy jeden pędzelek kabuki, to możemy nałożyć nim kilka produktów na różne strefy i będzie to też wyglądało bardzo dobrze. To nam też ułatwi pracę. Praca będzie szybsza, bardziej przyjemna i na pewno łatwiejsza. Ale to wszystko będzie w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Bardzo czekam na Wasze komentarze i życzę Wam wszystkiego dobrego, make-upowego i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.